Starachowice Zachodnie. Kiedyś tętniły życiem, dziś wyglądają jak cień dawnego centrum handlu i usług. Reporterzy Gazety Starachowickiej wracają w to miejsce, by sprawdzić, co pozostało po latach remontów i utrudnień. Ulice opustoszały, lokale zamknięte. W witrynach kartki z napisem do wynajęcia. Co się stało z tą częścią miasta? Wszystko zaczęło się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ruszyła budowa dwupoziomowego parkingu, tak zwanego centrum przesiadkowego. Gdy pracę zakończono, wydawało się, że wreszcie nadejdzie spokój. Ale już w połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku rozpoczęła się kolejna inwestycja – budowa wiaduktu i przebudowa skrzyżowań. Objazdy, zamknięte ulice, hałas i kurz. Dla mieszkańców uciążliwość, dla lokalnych przedsiębiorców wyrok. Wszyscy stąd pouciekali, tutaj nie ma handlu, mówi jeden z handlarzy, prosząc o anonimowość. To tragedia, ruch nie wrócił. Po co komu te drzewka i ławeczki, jak tu żywej duszy nie widać? Jedyny ruch widać dziś przy ulicy Hutniczej, w jednym z lokali gastronomicznych. Mamy swoich stałych klientów, ale to połowa tego, co było przed remontami. Nie jest dobrze, przyznaje sprzedawca. Nowe rondo, chodniki, oświetlenie, zieleń, wszystko wygląda pięknie. Ale bez ludzi to tylko puste dekoracje. Starachowice Zachodnie, kiedyś tętniące życiem, dziś stały się niemal wymarłą dzielnicą. Z przykrością patrzy się na to miejsce z tak bogatą historią. Piękne otoczenie i dwa nowe parkingi nie wystarczyły, by przywrócić handel. Dlatego apelujemy do mieszkańców. Nie zapominajcie o tej części miasta. Pomóżcie lokalnym przedsiębiorcom przetrwać. Wciąż działają tu sklep mięsny, zoologiczny, muzyczny, spożywczy, kantor, lokal gastronomiczny, salon stylizacji paznokci, zakład krawiecki i lombard. Czy jest jeszcze szansa, by to miejsce znów ożyło?